COVID-19 zbiera żniwo na całym świecie, a w szpitalach trwa walka ze śmiertelnym wrogiem. Nieoczekiwana liczba zakażonych, która trafia do placówek, może wywołać prawdziwy chaos. Dobrze przekonała się o tym rodzina pewnej 74-latki, kiedy po kilku tygodniach poznali prawdę o śmierci kobiety. COVID-19 według lekarzy przyczynił się do śmierci 74-latki, o wszystkim poinformowali rodzinę. Kilka tygodni po otrzymaniu prochów, krewni o mało nie dostali zawału. 74-latka zmarła na COVID-19, rodzina otrzymała jej prochy. Podobną tragedię przeżyła rodzina z Ekwadoru. Jeszcze w marcu otrzymali wiadomość ze szpitala, że nie żyje ich 74-letnia krewna, przegrała walkę z COVID-19. Po ustaleniu wszystkich szczegółów, rodzina już niedługo mogła dysponować prochami 74-latki. Kilka tygodni po smutnej informacji, z krewnymi skontaktowali się lekarze z tego samego szpitala. Telefon, który 23 kwietnia odebrała rodzina, przewrócił jej życie do góry nogami. Jak się okazało, 74-latka żyje, a przez cały ten czas znajdowała się w śpiączce. Kiedy starsza pani w końcu się przebudziła, natychmiast zażądała o skontaktowanie się z jej siostrą. Co więcej, szpital nie ma pojęcia, czyje prochy otrzymała rodzina. Przez kilka tygodni opłakiwali nie tę osobę, a być może prawowita rodzina zmarłego nadal jest przekonana, że ten żyje. Byli przekonani, że nie żyje, i widzieli ją przed kremacją, jak przyznają zdezorientowani całą sytuacją bliscy 74-latki. Zanim doszło do kremacji, mieli możliwość zobaczenia ciała przed wsunięciem go do pieca. Jednak z powodu wprowadzonych obostrzeń musieli ze względów bezpieczeństwa zachować dość odległy dystans od trumny.
Po całym zamieszaniu przyznają, że osoba znajdująca się w trumnie z daleka była łudząco podobna do 74-latki. 2. Jak podaje BBC, szpital, w którym doszło do pomyłki, jest jedną z placówek, w której chaos jest na porządku dziennym przez ogromną liczbę zakażonych. Nierzadko mylą się karty pacjentów czy ich personalia. Nieprzyjemna sytuacja miała miejsce w Guayaquil. Źródło: Interia.